Sponsorem programu Sicily.rent.
Sponsorem programu jest B2Bike, wyłączny dystrybutor butów Sidi w Polsce.
Sponsorem programu jest JG Sport, dystrybutor Scott i Motorex. Sponsorem programu firma motopakiet.pl.
Torneremo al mare, di nuovo a nuotare, sotto l'acqua nessuno ci vede, toccare ti potrò. Torneremo al mare, a cercare l'amore, con il caldo delle labbra lucenti, baciare ti potrò. Torneremo al mare.
Jak długo jeździsz? Bo naprawdę wykręciłeś dzisiaj świetne czasy.
Wiesz co, tak do kupy byśmy tak pozbierali może z 10 lat, ale to było tak, że miesiąc pożyczyłem gdzieś motor, później gdzieś tam, nie wiem, raz kupiłem, raz urodziła mi się córka, to sprzedałem, później gdzieś pożyczyłem.
Mieliśmy okazję gościć ten klub, który za parę lat się nauczy mówić, ale oni obiecali mi, że zapraszają na zlot Motolewar w Radomiu.
Radomyśl Wielki.
To jest Mirek, ten rzecznik prasowy.
Cześć, dzisiaj z nami Damian Janikowski, zawodnik Federacji KSW.
I też miłośnik motocykli Ducati.
Skąd się wzięło twoje zamiłowanie do Ducati?
Wiesz co, tutaj mam przyjaciela Marcina Ślusarczyka, który kiedyś przyjechałem innym motocyklem, dał mi Ducati na tam 3-4 dni, bo była tam, wiesz, wymiana szybka serwisowa oleju. Zakochałem się, sprzedałem tamten motocykl, wpłaciłem zaliczkę i kupiłem Ducati. I tak zaczęła się moja jakby historia. A teraz od 4 lat razem tutaj z Ducati Polska współpracujemy razem i można powiedzieć, że jestem takim małym ambasadorem tej marki, jeśli chodzi o naszą Polskę. No i super, jestem zadowolony. Po drugie, gdybym nawet nie był jakby ambasadorem, czy nie współpracowalibyśmy razem i tak bym jeździłbym na Ducati. Są to świetne maszyny, są to mocne maszyny. I tak jak dzisiaj możemy wykorzystać nie tylko na torze, żeby nauczyć się dobrze opanowywać i dobrze jeździć technicznie na motocyklu, ale na co dzień, codzienne dojazdy na treningi, do pracy, nie wiem, gdziekolwiek, wsiada na motocykl, 3 minuty jestem.
Zgadzam się. Powiedz nam jeszcze, czym jeździsz?
Na co dzień jeżdżę Ducati Street Fighterem V4S.
A w dalekie podróże zawsze mamy raz w roku takie dalekie podróże. W tym roku drugi rok mamy, czyli minęły 2 lata, jedziemy znowu na WDW, czyli World Ducati Week do Włoch, to wtedy przysiadam się na multistradę.
Jak długo jeździsz? Bo naprawdę wykręciłeś dzisiaj świetne czasy.
Wiesz co, tak do kupy byśmy tak pozbierali może z 10 lat, ale to było tak, że miesiąc pożyczyłem gdzieś motor, później gdzieś tam, nie wiem, raz kupiłem, raz urodziła mi się córka, to sprzedałem, później gdzieś pożyczyłem, ale tak jakby pełnym ciągiem to od 2000, myślę, 18 albo 19 roku jeżdżę na motocyklu, ale dlatego też, że zrobiłem wtedy prawo jazdy na motocykl i już jakby dzień w dzień i jakby z roku na rok szkolę się na każdym tutaj szkoleniu DRE razem z Ducati, plus wyjazdy właśnie motocyklowe na tory i takie tam inne.
Podziwiam, bo naprawdę twoja technika i styl jazdy jest naprawdę imponujący.
Fajnie, wiesz co, wydaje mi się, że na pewno wykorzystuję swoje atuty poprzez to, że jestem sportowcem przez wiele lat, gdzieś tam miałem doświadczenie i raczej nie w głowie mi upadki, a nawet jakbym gdzieś upadł, to raczej bym się nie bał tego upadku. Wydaje mi się, żebym się z niego pozbierał, no chyba, żebym w coś trafił, ale na torze to wiadomo, jesteśmy bardziej bezpieczni dziś niż na ulicy i to myślę, że mi pomaga, co nie składać się w zakręty, gdzieś tam rozluźniać, dopasowywać ciało. A druga sprawa, no szkolenia DRE, tutaj świetni instruktorzy z JC Group naprawdę dobrze pokazują, dobrze uczą i każde właśnie szkolenie DRE to jest dla mnie dodatkowy taki punkcik i dodatkowy atut do nauki mojej i do stylu jazdy.
Potwierdzam, dzisiaj sama mogłam się o tym przekonać. Dziękujemy ci ślicznie i do zobaczenia na kolejnym wydarzeniu.
Dzięki. Dzięki wielkie, pozdrawiam, dziękuję.
Chciałem robić taka mała dygresja, bo jak zauważyliście, ten tak nazwana rodzina motowizjonerów już ma ponad 10 członków i każdy z nim ma zawsze taki charakterystykę, którego wyróżniają od innych. Z okazji właśnie korzystam z tego momentu, który mam do dyspozycji, żeby zaprosić ewentualne widzów, które uważają, że ich podróże, ich materiał wideo jest warty taka wiralność, która telewizja i social media od Motowizjoner są w stanie dawać, i pisujecie do nas, wysyłając te linki na ten adres motowizjoner@gmail.com.
Sponsorem programu Sicily.rent.
Sponsorem programu jest B2Bike, wyłączny dystrybutor butów Sidi w Polsce.
Sponsorem programu jest JG Sport, dystrybutor Scott i motorex. Sponsorem programu firma motopakiet.pl. Motowizjonerów świat motocyklem jest kompleksowy i motopodróże <laughs> zawierają dużo innych elementów. Właśnie jak tutaj na Sycylii gościujemy różne osoby z naszych motocykli, są ważne i ważniejsze elementy. Na przykład dzisiaj bardzo mało, może motocyklowo, ale bardzo ważne dla każdego podróżnik. Ta pani z plecy jest tajemnica pani X, święta Anna, nazwiemy ją tak, która właśnie pilnuje, żeby śniadanie miałaby ręce i nogi. I nie ma bardziej skomplikowane śniadanie niż śniadanie dla Polacy, bo Włosi, kawa, rogalik i do widzenia. Ale nasza grupa, którą poznajemy za niedługo, bardziej w szczegóły, fantastycznie, pojedyncze będziemy się dowiedzieli, jakie mają i doświadczenie motocyklowe, i uczucie od razu tuż, tuż poza ten tygodniowy tour, który robili na tę część Sycylii razem z nami. Właśnie korzystamy ten fakt, że ten pogoda, pierwszy dzień tutaj u mnie nad morzem, pierwszy dzień pokazał się nawet z parę kropelki, <laughs> które pomagają, żeby natura, przyroda, ta zielenia, która komponuje ta fantastyczna wyspa, trzymał swoje charakterystyki. Więc czasami, ale tylko czasami, parę krople nie powodują, że śpiewamy, ciągle pada, bo tutaj nie można tego na pewno śpiewać. I nawet zawsze z krótkim rękawem.
Jesteśmy na Sycylii, mimo tego, że to są najsmutniejsze momenty, kiedy się kończy właśnie ten tour i mieliśmy okazję gościć ten klub, który za parę lat się nauczy mówić, ale oni obiecali mi, że zapraszają na zlot Motolewar w Radomiu.
Radomyśl Wielki.
To jest Mirek, ten rzecznik prasowy. I a propos tego muszę powiedzieć, że można powiedzieć, że ta flaga dobrze oznacza, że Polak potrafi. Jeden tydzień, na który wykonaliśmy 1200 kilometrów, 1400, przepraszam bardzo, czasami nawet moja nawigacja 200 i nie było takie autostradowe wszystkie, bo bardzo maluteńki, ale moje słowa się nie liczą, bo każdy może powiedzieć o swoim kraju, o jak jest piękne. A jak se te wrażenie na gorąco od Mirek, który było z nami zawsze obecny ze swoim organizacja też i te różne interkomy, ani raz nie zgubiliśmy się. To jest rekord, rekord dla grupa motocyklem.pl. Twoje wrażenie na gorąco, co ci zostaje w serce od tej Sycylii, te zapachy, cokolwiek ci przychodzi do głowy spontan.
Bardzo fajna wyprawa, dużo zakrętów, fajne, tak, widoki, góreczki, ciasne uliczki, fajne manewrowanie motocyklami po uliczkach. The best.
Polecamy, ale oczywiście, jeżeli ktoś z was zajmuje się dietologią i tak dalej, jak ty to widzisz, ta sprawa, bo te biedne czasami powiesz, mam dosyć, za dużo zjadliśmy.
Haha.
<laughs> Nie można Sycylii.
No nie można, to jedzenie jest wspaniałe. Ale to my nie jesteśmy nauczeni tak dużo jeść. I tak bardzo dobrze.
Tym bardziej, że tu aplikujemy zasada, że śniadania ma być po polsku, więc parówki tego, tam, tego. Ale potem nie możesz nie próbować mięso konina, nie możesz próbować te rurki kremowe, które tak reklamują, ale się nazywają cannoli siciliani. Oni są wspaniałe też mechaników, bo kto z wami miał ta śruba, chyba idę tam tamtej strony, Darek, bez paniki, 100 kilo, nie, ponad 100 kilometrów, co się pojawi? Śruba, śruba na nasze Benelli. Panikowałeś? W ogóle.
Nie, normalnie, normalna jazda.
I jeździliśmy 100 na godzinę, praktycznie ta śruba okazało się, że było tylko się przytulała do nasze koła i oszczędziła ten fakt. I tak byli przygotowani już, dysponujemy ten system i są koła bezdenkowe, więc tubeless, więc żadnej problemy. Mieliśmy kominek i na początku mieliśmy jeden gość, który z Warszawy już teraz nie ma, ciao Dawid, i on panikował, ale nie możesz panikować, kiedy masz przy sobie Mister Strażak. <laughs> Małomówne, ale konkretne. Te jego rozwiązania zawsze są bardzo odpowiednie i na miejscu. Twoje wrażenia od Sycylia, co ci zostaje w serce i emocje i tak dalej?
No palenie w tym kominku.
<laughs> <laughs> Ten mocny od nasz klub, super tego. I co jest fajne, ja każdy raz widziałem, że oni się wymienili te motocykle, więc raz siedział on na RTK, potem na GS-a, potem na Yamaha Tracer, więc
Benelli też używałem.
<laughs> wiesz, że teraz tydzień temu było cały odcinek o Benelli i będziesz wiedział, że rok temu sprzedało się 1000 egzemplarzy w naszej kochana Polska od tego Benelli. Według ciebie za 27 tysięcy złotych jest warte te pieniądze?
Jest warty. Super motor.
Ale wiadomo, na co dzień jeździsz?
GTL-em.
<laughs> 1600, 700. Tutaj mamy dyrektor finansowy, bo on zawsze mówi, kiedy się rozliczymy, kiedy... Spokojnie, rozliczenia po sycylijsku zawsze nie jest tak jak... A, i właśnie pierwsza grupa, która nie prosiła mi o wizytę do Corleone. Drodzy tour operator, Corleone jest kompletne, bezsensowne miasteczko do wizytowania, bo jest taki w miarę bolesny dla Sycylijczyków. Jest taki cegły tam brzydkiutki taki, więc ten szukania na każdym koszt, te ślady mafijne, tutaj oni nie mieli żadne uczucie albo nie świadczyli nic, oprócz ten problem, który wiem, że oni będą mi powiedzieli. Za dużo czasami wyrzucą nasze rodaki, Włosi, ten śmietnik na taki piękna przyroda. Nie traktują swój dom ten sam sposób, jak traktują ta ulica. Ale twoje wrażenia, jakieś coś, które będziesz wspominał, różnica do twojej poprzedniej podróży w Rumunii, Słowenia, to co się...
Pogoda piękna była.
Oni właśnie zamówili, bo ani jeden dzień nie był okropny. I dużo, dużo.
Zakręty i serpenty.
Bo Słowenia w tamtym roku była 5 dni w deszczu.
Tutaj zamówili pogoda, mieli 7 dni, taki odpowiedni miks relaksu, bo na motocykle powiedzmy tylko jeden dzień mieliśmy ten full wypoczynek i muszę wam powiedzieć, że bardzo rozsądny pili ten odpowiedniej ilości, degustowali te wina lokalne, więc grzeczna, <laughs> kameraman się uśmiecha, ale nie pokazuje wibracja. Mamy jeszcze jeden gość, który się schował, ten najbardziej wyższy. Było mi przykro, kiedy on siedział na Benelli, bo mieliśmy Benelli TRK 700, który nie ma ta wysokość, która będzie miało, ta wersja X, który już jest na naszą bazę, więc można już teraz siedzieć na takie wyższe siodła. Ale ogólne z tych wszystkich motocykli, które to jest też chyba BMW-owcy, jeżeli dobrze pamiętam.
Tak. Ja jeżdżę na BMW K1300 GT. No to Benelli troszkę za małe dla mnie, ale daje radę.
Na większy koło będziesz jeździł.
Słuchajcie, nie zapomnijcie, macie stronę na Facebook jako klub Moto... Mamy, więc możecie uczestniczyć. Ja dostałem te zaproszenia i korzystam, żeby wizytować ich zlot, który będzie kiedy?
Radomyśl Wielki.
Radomyśl Wielki, spotkamy się wszyscy 27 kwiecień. Na rynek. Ciao amici! I ten kameraman, nasz przystojniak muskularny, pozdrawia wam wszystkich i mamy go, <laughs> Dawid. Dziękujemy się bardzo. Twoje dwa słowa o Wisdom.
Jeżeli chcesz spędzić na Sycylii szybki trip, zapraszam do Enrique.
Dziękuję bardzo, kocham cię, I love you baby. Ciao, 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 Siciliano. <laughs> Dziękuję wam. Jeżeli przegapiłeś odcinek Motowizjoner i nie zdążyłeś na Motowizja i nawet na te 5-6 powtórki, nie ma problemu. Wszystko się da nadrobić. Wytypujesz Motowizjoner na YouTube i tam znajdujesz i robisz tak nazwane suba, lajkujesz, komentujesz pozytywne, bo the show must go on.